Cześć, witajcie z tej strony Kapsel16 i witam was w materiale z ciekawostkami o Andresie de la Mora. Jeżeli ten filmik się Tobie spodoba, to nie zapomnij pozostawić po sobie kciuka w górę. A jeżeli jesteś na kanale nowa bądź nowy, to zapraszam do subskrypcji, jak i zaznaczeniu ikony dzwoneczka, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. Na wstępie tego filmiku chciałbym bardzo serdecznie pozdrowić Kingę, Klaudusiaks, Klaudię, Oliwię oraz Mateusza. Jeżeli również chciałabyś, chciałbyś zostać pozdrowiona, pozdrowiony, to napisz mi o tym w komentarzu, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Andrés de la Mora przyszedł na świat 7 maja 1994 roku. Pochodzi z Meksyku. Na obecny moment posiada 25 lat. Mama aktora ma na imię Becky Rosendo Gomez, a ojciec aktora to Daniel de la Mora. Z rodzeństwa aktora ma dwie siostry. Najmłodsza z nich ma na imię Anna Sofia, a starsza siostra od Anny Sofia jest Isabela de la Mora. O oficjalnych debiutach, jak i rozpoczęciu kariery aktorskiej o tym aktorze jest za mało informacji co do zweryfikowania ich autentyczności w obecnym momencie. Potrafi grać na gitarze. Za moment zostanie wyświetlony krótki filmik, na którym aktor gra wybraną przez siebie piosenkę na gitarze.
Que eleva los latidos de mi corazón y sin pedir permiso me abrazo y con un beso me conquisto. Y déjame tenerte, mami mía, todo el día en mi camita. Déjame comerte esa boquita todo el día, pa' tenerte toda la vida, pa' sacarte mil sonrisas y para conquistarte y te quedes toda la vida. La forma en la que miras, la forma en la que besas.
Jedną z ulubionych piosenek aktora jest Mejor no nos vemos w wykonaniu Daniela Vidala, znanego jako Rels B. Tak aktor prezentuje się w fanarcie wykonanym przez użytkowniczkę, która wyświetla się obok fanartu. Posiada telefon spółki Apple. Tak wyglądał aktor w czasie dzieciństwa, tak będąc nastolatkiem, a tak wygląda w obecnej chwili.
Na Twitterze aktora obserwuje go ponad 1000 osób, a na Instagramie ma ponad 127 tysięcy obserwujących. Poza serialem Noobees wystąpił również w dwóch innych produkcjach. Dziękuję za obejrzenie tego materiału, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Tak jak wspomniałem na wstępie tego filmiku, nowe osoby zapraszam do subskrybowania kanału, jak i zaznaczeniu ikony dzwoneczka, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to napisz w komentarzu wrzesień, a przypnę Tobie serduszko. Do usłyszenia w przyszłych filmach. Cześć!